Witam. Pokażę Wam dzisiaj Supermagi. Klocki magnetyczne. Kto się jeszcze nimi nie bawił, to nie wie, jaka to ogromna przyjemność, bo przy budowie klocków, no, no w sumie każde klocki już były, ale żeby zbudować e, przestrzenne budowle i wyobrazić sobie, jak e, po naszym budowaniu bryła wygląda w całości i że tą przestrzenność hop, możemy sami tworzyć, możemy patrzeć, co się dzieje z bryłami, jak one wyglądają w środku i w ogóle uczyć dzieci wyobraźni przestrzennej, no to te klocki są najlepsze na świecie. Ich skład wydaje się prosta sprawa. Kulki, które mi tu brykają po stole i takie elementy, które te kulki łączą. I dzięki temu zobaczcie, co można zbudować. Tu mam ruchome budowle. Sami tworzymy dowolne kształty, łącząc te wszystkie elementy. No i wyobrażamy sobie, co chcemy zbudować. I to po prostu tworzymy, planujemy, projektujemy, udoskonalamy architektoniczne wzory, a może najpierw narysujemy na kartce i tworzymy. To już jak chcecie. W zestawie Supermag, klocków Supermag, które są zabawkami dla dzieci od trzeciego roku życia, no bo jednak są te małe elementy i trzeba troszkę na nie uważać, są różne, różne pakiety. Tu mam na przykład zestaw składający się z sześćdziesięciu sześciu elementów. Ten ma dwadzieścia dwa, tu widzimy tą informację. Ten ma sześćdziesiąt sześć, są różne wersje kolorystyczne. Tu mam takie czterdziestoczteroelementowe, więc jakby do wyboru, do koloru oczywiście wszystkie są kompatybilne i w dowolny sposób można je łączyć. A tu mam, słuchajcie, wersję, która świeci w ciemności. Zobaczcie, bardzo mocna konstrukcja. Mogę zaobserwować, jak się zmienia. No i oczywiście naświetlić, a potem będzie stała na półce i będzie sobie świeciła w ciemności. Tak wygląda ten zestaw. A nie, to był chyba nawet ten. Pokażę Wam, jak, co można z niego zbudować, tak? Bo tutaj jakieś próby tworzenia, ale jakby ilość patentów jest nieograniczona. A opcja tego świecenia jest w ogóle bardzo ciekawa. Tak wygląda zestaw w środku. Ja go, um, tu jest ułożony ten model, który znajdował się w tym opakowaniu. Zamykamy, czyli łatwe jest przechowywanie. Oczywiście oddzielamy przy pakowaniu części patyczki od kulek, no bo łatwiej wtedy je zmieścić. Na co Wam przyjdzie do głowy, co zbudujecie, czy będziecie się trzymali instrukcji, czy potem pójdziecie o krok dalej i wymyślicie najdziwniejsze e, konstrukcje.
Świetna zabawka przedszkolna, bardzo dobra zabawka domowa, która przetrwa a, no, bardzo wiele, oby się kulki nie pogubiły, ale, że tak powiem, jak widzicie, trzymają się konstrukcji e, i nie giną. No i oczywiście wszelkie części można łączyć, bo te na przykład świecące w ciemnościach są minimalnie grubsze, albo przynajmniej tak wyglądają. Te mają na przykład dłuższe odcinki, e, tutaj są troszeczkę krótsze odcinki, to już jak tam e, możecie łączyć dowolnie te zestawy, tak żeby się bawić i I no dzieciaki po prostu szaleją, jak to widzą, tak? I to, co mogą zrobić z nimi, czy, czy robić to w sposób bardzo chaotyczny, czy, czy robić to w sposób planowy e, i rozsądny. No myślę, że będą etapy tej, e, tej zabawy i to jest no, magiczna zabawka, no bo przecież to, to na pograniczu magii wszystko. <laughs> Miłej zabawy.